Brytyjski The Guardian ostatnio Grecję określił mianem Tajlandii Europy. Jest to trochę intrygujące określenie, którym wielu Greków się nie spodobało, ale niestety, moi drodzy, jeśli się przyjrzymy temu zjawiskowi bardziej konkretnie, bliżej, no to dojdziemy do wniosku, że coś w tym jest. O co w tym wszystkim chodzi, moi drodzy? O to, że grecka turystyka napędza gospodarkę. Jest to oczywiście bardzo dobrze. To, że ten dług publiczny maleje, normalnie się kurczy, że dużo ludzi znajduje pracę w turystyce, że co roku Grecja gości 3 razy więcej turystów niż sama posiada obywateli. Więc na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że o, jak fajnie, prawda? No coś się w tym kraju zaczyna dziać. Ale niestety, moi drodzy, wszystko ma takie swoje dwie strony i tutaj też jest taka druga strona monety. Mianowicie tak ogromna globalna turystyka, jaką teraz przeżywa Grecja, powoduje, że ceny gwałtownie rosną. Powoduje, że płacimy więcej za prąd, że będziemy płacić więcej za wodę. Powoduje to również, że szukanie mieszkania na czas długoterminowy pomału zaczyna być bardzo, bardzo ciężko. Więc, moi drodzy, o co chodzi w tym artykule The Guardian? Dzisiaj się temu bliżej przyjrzymy i powiemy sobie na przykład o takim dosyć niepokojącym zjawisku, że pewne biznesy w Grecji po prostu zaczynają się kończyć. Także, moi drodzy, jeśli interesuje Was ten temat, jak najbardziej zapraszam na vloga. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Καλώς ην αγαπητοί μου φίλες και φίλοι. Na początku pragnę Wam bardzo serdecznie podziękować za te miłe komentarze na 10 tysięcy subskrypcji. Naprawdę było mi bardzo, bardzo miło, a tym bardziej, że doszłam do tego pułapu 10 tysięcy, bo musicie wiedzieć, że to nie jest wcale takie proste. Dzisiaj naprawdę jest ogromna konkurencja na YouTubie i że 10 tysięcy osób postanowiło Cię zasubskrybować, jest to naprawdę bardzo duży sukces, bo to się udaje tylko od 2 do 5% wszystkich powstałych kanałów na YouTubie. Także jestem w takiej ścisłej czołówce, powiedzmy sobie 5% powstałych kanałów, za co Wam oczywiście bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to jak najbardziej proszę Cię o to, żebyś nacisnął ten czerwony guziczek. Naprawdę to nic nie kosztuje, a jeśli zrezygnujesz, to zawsze możesz mnie odsubskrybować, do czego Cię oczywiście nie namawiam. Chciałabym, żebyś został ze mną jak najdłużej.
Moi drodzy, a co do dzisiejszego tematu, czyli do tego, że The Guardian brytyjski nazwał Grecję taką Tajlandią Europy. Bardzo wielu Greków się na to oburzyło. No co my jesteśmy Tajlandią Europy, my, dumni Grecy, nas się przyrównuje do Tajlandczyków. No ale moi drodzy, to ma wszystko dwie strony niestety. Z jednej strony no, ta turystyka jak najbardziej się rozwija. W tym momencie, moi drodzy, w 2024 roku Grecja przyjęła jakieś 3 razy więcej turystów niż jest obywateli. W tym roku jest tego jeszcze więcej, bo tak jak Wam mówiłam w ostatnich vlogach, że mamy o 5% więcej turystów niż mieliśmy w zeszłym roku i to były dane z lipca. Więc jeszcze mamy sierpień, a sierpień jest takim właśnie najważniejszym miesiącem, czyli ta turystyka naprawdę w tej Grecji prężnie działa. Ale ta turystyka po prostu rujnuje takich normalnych Greków. Państwo greckie jak najbardziej się na tym wzbogaca. No ale co do takich zwykłych obywateli, no to jest naprawdę ciężko. I tutaj The Guardian, ja się posiłkuję niektórymi zdaniami z tego artykułu. Oczywiście artykuł będziecie mieć podlinkowany pod spodem, pod vlogiem. I teraz tak, o co chodzi, moi drodzy? O to chodzi, że na przykład pytają się ludzi, jak im się żyje, gdzie pojechali na wakacje, no i jak widzą właśnie Grecję w tym roku, czyli 2025. No i zapytali się takiego pana z budki na Pireusie, który właśnie sprzedaje bilety na Eginę, właśnie na tą wyspę, o której Wam zrobiłam vloga ostatnio. To jest wyspa, która, moi drodzy, jest około godziny od Pireusu, czyli jest bardzo blisko Aten i bardzo dużo Ateńczyków po prostu korzysta z... No przyciąga, ta wyspa naprawdę przyciąga bardzo dużo turystów właśnie z Aten, z Pireusu. Takich bardzo dużo Greków, których naprawdę mają problemy finansowe i zawsze na ten weekend, na te parę dni mogą sobie na tą Eginę pojechać, czy wynająć sobie jakieś Airbnb tańsze. Egina ogólnie rzecz biorąc jest dosyć tania i to naprawdę przyciąga bardzo dużo turystów. I tutaj ten pan w budce mówi, że no tak, wzrusza ramionami i mówi, no w weekend jest na pewno większy ruch, ale sprzedaż biletów spadła i powiedział, że w porównaniu do zeszłego roku spadła o 50%, czyli 50% mniej Greków w tym momencie mogło sobie pozwolić na taką wyspę jak Egina.
Nam oczywiście się mówi, że ta turystyka właśnie rośnie, tak jak Wam powiedziałam, ale moi drodzy, to nie rośnie w całej Grecji. Są takie obszary Grecji, gdzie ona naprawdę spadła, tak jak Wam powiedziałam, że Santorini i Mykonos spadła dosyć konkretnie, dlatego że to są bardzo drogie wyspy. No już niestety, nawet jeśli chodzi o turystów z zagranicy, to już nie każdego stać i dlatego to się stała, no już się stała mekką w ogóle tylko i wyłącznie dla bogaczy. Ewentualnie, jeśli Ty chcesz, to możesz sobie, jeśli płyniesz statkiem, to możesz sobie tam wysiąść, no i po prostu zrobić sobie spacer tymi uliczkami, porobić sobie zdjęcia, no i byłoby na tyle. I tak samo właśnie jeśli chodzi o te wszystkie wyspy koło Aten, takie właśnie jak Egina albo Peloponez, bo na przykład już godzinę od Aten zaczyna się Peloponez. I w poprzednich latach również bardzo dużo Greków po prostu spędzało wakacje na Peloponezie, bo było taniej, było blisko, no nie trzeba było jechać promem. A tak dla ciekawości to powiem Wam, że prom z Pireusu na Eginę kosztuje 12 euro, czyli nie jest to jakaś tam specjalna kasa. I powiem Wam jeszcze, jak jechałam na Kefalonię, to z Patry na Kefalonię, gdzie było w sumie ile? 3 godziny, przeszło 3 godziny, no to tam było jeszcze mniej, bo było 15, no porównując do, jeśli chodzi o czas, czyli było 15 euro, czyli jeśli chodzi o te przejazdy promem, nie jest tak źle. Więc tak, w roku 2024 Egina przyciągnęła około 2 milionów turystów, a dla wielu Greków dbających o budżet były to jedyne wakacje. I teraz jeśli chodzi o pana na Pireusie, by byłoby na tyle z takich ciekawych rzeczy. I teraz idziemy, patrzcie, tutaj cały czas lata pszczoła i ona po prostu, no boję się, że mnie urządli. I tak co jakiś czas się oglądam. I teraz tak, moi drodzy, sporty wodne. Jeden pan, który ma właśnie firmę dotyczącą, który świadczy usługi, jeśli chodzi o sporty wodne na Pireusie. Znowu jest to taka destynacja dosyć blisko Aten, gdzie właśnie bardzo dużo Greków korzysta. Mówi, że w tym roku plaże są puste, że w zeszłym roku o godzinie 10 były zajęte już wszystkie leżaki, no w tym roku ta plaża jest pusta i że taki sport, taki biznes jak sporty wodne i to właśnie blisko Aten, czy na Eginie, czy na Peloponezie, ten biznes już upada. I teraz taka dygresja moja, tak jak się właśnie patrzę na w ogóle, wiecie, no my mamy swoją firmę i mamy naszych klientów i właśnie widzę, kto zamyka swoją działalność, kto ma naprawdę duże problemy z zapłaceniem choćby nawet hostingu, to ja Wam powiem tak, graficy. Mamy firmę graficzną, która już od paru lat boryka się naprawdę z wielkimi problemami, no a w tym roku to już naprawdę, bo naprawdę zrobienie sobie takiej karty, czy zrobienie sobie logo już w tym momencie przez sztuczną inteligencję, to już nie jest żaden problem. To jest na pstryk po prostu, ludzie to potrafią zrobić. Ja sądzę, że jeszcze trochę ci graficy popracują, no ale obronią się tylko ci, którzy naprawdę mają niesamowity talent.
Powiem Wam tak, tekstylia, w ogóle cały przemysł taki odzieżowy, sklepy odzieżowe, nie przemysł odzieżowy, bo przemysłu odzieżowego to my już dawno nie mamy, ale właśnie sklepy odzieżowe zamykają się jeden po drugim. Mam koleżankę, która ma w Pireusie sklep z ubraniami. Powiedziała, że no u nich na ulicy po prostu zamyka się jeden po drugim. W momencie, kiedy w ogóle Temu od pewnego czasu ma filię w Grecji i te zakupy się po prostu stały no, bardzo popularne. Także bardzo mało ludzi teraz już kupuje właśnie w takich butikach. No jeszcze te takie sieciówki jeszcze się, bym powiedziała, jeszcze się obronią. No ale takie już butiki, takie prywatne, no to mają naprawdę problem i one się zamykają. Aczkolwiek ostatnio się troszeczkę zdziwiłam się, bo u mnie na ulicy, tak ulica, która jest między mną a między moją dzielnicą a dzielnicą Pankrati. Generalnie to już jest na Pankrati, to jest Filolau, tak się nazywa, ten kto mieszka w Grecji, to będzie wiedział. Na tej ulicy jest bardzo dużo sklepów tak zwanych, wiecie, lumpeksów, takich sklepów ubrania z drugiej ręki. I ostatnio zamknął się wielki sklep, taki sklep elektryczny i tak zobaczyłam, co na tym miejscu powstanie, bo naprawdę bardzo duża, bardzo duży, no bardzo duży był ten sklep i widzę, że generalny remont ktoś tam robi. No i tak przechodzę jednego dnia, no i okazało się, że tam jest lumpeks. Następny lumpeks sobie zrobili. Ludzie zachęcają, no oczywiście weszłam zobaczyć, co tam się dzieje. Po prostu były bluzki za 6-7 euro. Za 6-7 euro to możemy sobie już kupić normalną bluzkę w normalnym sklepie. I naprawdę takie już starsze ubrania to tam im nie pójdą, po prostu wyrzucone pieniądze w błoto. Ale tak jak mówię, że jeśli chodzi, trochę tak zboczyłam z tematu, sorry, bo tutaj pan powiedział właśnie o tym, że umiera ten biznes, no to naprawdę będzie ciężko. I tutaj ten pan to skwitował w ten sposób, że rok 2025 będzie to rokiem, w którym Grecy postanowili zrezygnować z corocznych pielgrzymki na plaży. I mówi dalej, że gdzieś mniej więcej około 10 lat temu Grecy wyjeżdżali na urlop mniej więcej na 2 tygodnie. Ja Wam powiem, jak ja tutaj przyjechałam, jak ja pracowałam w Tewe i widziałam, jak przychodzi ten czas taki wakacyjny, no to naprawdę ludzie co najmniej na 2 tygodnie wyjeżdżali na te wakacje. No w tym momencie mówi się, że na tydzień czasu to jest maks, jeśli ktokolwiek wyjeżdża. Mówi się też, że właśnie 50% Greków w ogóle nie wyjechało w tym roku na żadne wakacje. Dlaczego nie wyjechało na żadne wakacje? No wiecie co, ja bym to skwitowała też takim zdaniem, że te 50% Greków może po prostu w te wakacje jak najbardziej pracować. No bo To jest taki czas sezonowy i to jest czas, w którym ci Grecy mogą zarobić i bardzo dużo Greków z tego powodu przede wszystkim też zostaje w swoich domach, no przede wszystkim szczególnie jak ktoś mieszka na wyspie, już zresztą to Wam mówiłam. Teraz następnie pytają się 28-letniej ekspedientki, czy ona gdzieś wyjedzie. No i ona powiedziała, że ona zarabia 850 euro, że pracuje w handlu detalicznym, czyli najprawdopodobniej ta pani jest ekspedientką. Także ja bym powiedziała, że w tym momencie cieszyć się, że się ma pracę, to jest też sukces. No bo bardzo dużo młodych ludzi nie ma pracy, bo bezrobocie wśród młodych ludzi jest takie największe i z tego powodu też młodzi ludzie z tego kraju wyjeżdżają. Ona mówi właśnie, że nie ma 200 euro, że ona chciałaby jechać to na Amorgos, ale nie ma 200, żeby wydać 200 euro za noc. No może wydać dużo mniej, jak Wam ostatnio pokazałam, że są wyspy, na których można zapłacić nawet 35 euro za nocleg, więc moim zdaniem to nie jest jakieś tam wytłumaczenie. I w ogóle to jest właśnie, tutaj dalej mówi, że 46% Greków właśnie nie wyjechało nigdzie i że to jest o 19% więcej niż w takim przeciętnym kraju Unii Europejskiej i że w tym roku można było zaobserwować to, że Ateny mimo wszystko, że jest ten czas urlopowy, czyli ten 15, znowu ta osa cholerna, czyli jest ten 15 sierpnia, a ludzie i tak zostają w domu i że właśnie, że się bawią, że wszystkie kluby, kawiarnie są otwarte. Ja się z tym nie zgodzę, bo nie były otwarte w żadnym wypadku. Otwarte były tylko centrum, czyli no wiadomo, Monastiraki, Plaka, ale to jest co roku otwarte. Tam po prostu to jest turystyczny plac i tam się nic nie zamyka właśnie na ten okres taki top wakacyjny, czyli powiedzmy sobie od tego 14 do 20 bym tak powiedziała. No to jest taki okres, gdzie naprawdę Ateny się wyludniają. No i w tym momencie powiedziałabym, że nie, że otwarte były tylko sieciówki, takie na przykład jak Gudys. Bo jeśli o tej porze szukasz jakiejś restauracji, żeby zjeść, no to jest naprawdę bardzo ciężko. Myśmy też znaleźli w tym roku jedną fajną bardzo sieciówkę, taką grecką restaurację. No świetna sprawa była i chyba za każdym razem będziemy w ogóle tam chodzić w tym czasie. No bo to jest chyba taki najlepszy czas na to, żeby w ogóle tak zrobić. I co tam dalej, moi drodzy? No paradoksalnie, po części dlatego, że też Ateny są takim idealnym miejscem na wakacje, no bo jak najbardziej plażę mamy, No centrum mamy. Także jeśli nie masz pieniędzy na ten wyjazd, to też nic takiego strasznego się nie stanie po to, że właśnie nie możesz wyjechać. Teraz, moi drodzy, ta druga strona medalu, choć turystyka jest naprawdę takim napędem gospodarki i w Grecji jest takim numer jeden napędem gospodarki, bo tylko przy turystyce ta gospodarka grecka coś tam robi, że ten budżet tej Grecji jakoś prosperuje. To niestety na co się to przekłada? To się przekłada na większe ceny, jeśli chodzi o nasze takie normalne życie. I teraz na przykład powiem Wam, że musicie wiedzieć, że ten dług publiczny troszeczkę zmalał, troszeczkę się skurczył, bo w takim top momencie on w 2020 roku wynosił 200,9% produktu krajowego brutto, a w tym momencie jest to 153%, jakieś 153% produktu krajowego brutto, czyli od tego 2020 roku to się naprawdę troszeczkę zmniejszyło. Ale o co chodzi, moi drodzy, w tym momencie? W tym momencie chodzi o to, że ta właśnie napędzana gospodarka powoduje to, że nam się żyje coraz gorzej. Po prostu tak, przede wszystkim ceny prądu bardzo dużo poszły do góry. Ceny wody generalnie jeszcze nam do góry nie poszły, ale zapowiadają, że chcą to oddać w ręce prywatne i że najprawdopodobniej w najbliższym czasie ceny wody również pójdą do góry, czego się bardzo obawiamy. No ale moi drodzy, trzykrotność zużycia wody, choćby nawet w Atenach, jest na jednego obywatela, czyli jest nas, powiedzmy sobie, te około chyba 5 milionów w Atenach, no a spożycie wody jest na 15 milionów, rozumiecie? No właśnie, bo ta turystyka tutaj naprawdę no, poszybowała w ostatnich latach. Grecja się stała naprawdę bardzo, bardzo popularna. Następna sprawa, moi drodzy, wynajem mieszkań. Coraz trudniej jest znaleźć mieszkanie na wynajem taki długoterminowy, no bo się po prostu ludziom nie opłaca, a już jak masz zwierzęta albo małe dzieci, to już w ogóle jest masakra, żeby w ogóle znaleźć jakieś fajne mieszkanko. Po prostu wtedy się, nie wiem, bierze co jest, dlatego że po prostu ludziom się nie opłaca. Oni wolą wynająć te mieszkania po prostu na wynajem taki krótkoterminowy, turystów. Po prostu turystom w tym momencie Państwo też chce to troszeczkę ukrócić i mówi, no ludzie, no zrozumcie to, możecie wynająć tylko bodajże, nie chcę skłamać, ale jakieś jest 3 miesiące w roku, no ale przecież takie rzeczy to można jak najbardziej ominąć, po prostu wynajmując znajomym, wynajmując niekoniecznie przez Airbnb, ale tak, no, choćby nawet przez własną stronę internetową, choćby nawet reklamując się na forach, choćby nawet reklamując się na grupach internetowych, jak najbardziej można to zrobić. Także jeśli chodzi o życie takiego zwykłego obywatela Grecji, no to ta globalna turystyka bardzo nam to życie, powiem szczerze, że bardzo nam to życie utrudniła. Moi drodzy, niestety, i musimy się borykać naprawdę dotyczące właśnie tej globalnej przez tą globalną turystykę musimy się borykać z innymi takimi niezbyt fajnymi rzeczami, takimi właśnie jak Wam w tym momencie mówiłam, czyli wzrost kosztów życia. I dlatego wielu Greków nie stać na to, żeby w tym momencie jechać na swoje wakacje. I siedzi po prostu w domu. Także moi drodzy, mamy tutaj dwie strony medalu. Z jednej strony mamy tą globalną turystykę, która napędza gospodarkę, która powoduje, że ma się nam żyć lepiej, ale z drugiej strony właśnie płacimy za ten rozwój tej turystyki, płacimy tym, że nam ceny również rosną. Mimo że rząd obiecuje, że coś z tym zrobi, że obniży podatki, że do 2027, no to czyli za 2 lata mamy zarabiać średnio 1500 euro miesięcznie. Ale moi drodzy, nie wydaje mi się, żeby doszło to w jakikolwiek sposób do skutku. Dlaczego? Dlatego, że no, koszty utrzymania firmy też niestety, ale rosną. Podatki są coraz większe, więc bardzo dużo firm się zamyka, a młodzi ludzie po prostu migrują do innych krajów, żeby żyło im się lepiej i przyjeżdżają sobie tutaj na wakacje. Także moi drodzy, to określenie, że Grecja jest Tajlandią Europy, przede wszystkim to powiedział jeden Grek, że tak, że jest spoko, wszystko fajnie, tylko że jesteśmy takimi służącymi tych turystów, że nas samych, że jesteśmy tylko służącymi turystów, a nas samych po prostu na wakacje to już po prostu nie stać. Zobaczymy, czy to się zmieni, czy to się nie zmieni. Czas pokaże. Więc ode mnie, moi drodzy, byłoby na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!